Siemanko, jestem Jan, witam w kolejnym odcinku z YouTubers Life. Dzisiaj zaczniemy sobie piąty dzień, czyli piątek. No i zapraszam Was do oglądania. Musimy pewnie zdobyć wejściówkę na Playcon, ale to raczej dzisiaj sobie zdobędziemy łatwo. Najpierw zrobimy zlecenia. Watch Cats. Ale... O, dobra. Bo zapomniałem trochę, jak się gra. Darmowy bilet na Playcon. To jest wielu bystrych twórców treści w YouTube City. Czy jesteś właściwym youtuberem do tego zadania? Wygraj zdjęcie z trendem tajemnicze miejsce Wednesday Live, pokaż swoje talenty fotograficzne. To jest awka do Cassidy, dobra. To awkę wiemy, gdzie jest, więc pójdziemy od razu, zdobędziemy przy okazji trochę pieniędzy. Gramy w odcinku, o, tutaj, nie to. Znów wstąpimy po Watch Cats. I no mam nadzieję, że ogólnie wszystko się normalnie uda i będzie dobrze, bez żadnych słabych wyników na kanale. Oczywiście w tej grze, jak i moim głównym, takim co teraz nagrywam. Musiałem tutaj kupić Watch Cats. Za ile? Bo nie patrzyłem. Za 88. Pogadamy ze wszystkimi, żeby przynajmniej było wszystko. Gdybym się nigdy nie znudzą, pokażę ci kiedyś moją kolekcję. Dobrze. Aaron. Chcesz autograf? Jesteś sławny? Jestem Aaron Black, Ninja Gamer, król YouTube i e-sportów oraz numer 1. Znasz mnie, prawda? Nie, nie poznajcie. To się dołóż, dzieciaku. Mhm. Raven. On jest hater, hater. Znowu się prowadziłeś, prawda? Nazywam się Janek, jestem nowym youtuberem w YouTube City. <clears throat> Miasto inkluduje, jeśli tak wiele nubów będzie tu nadal przyjeżdżać. Dobra, jeszcze do Blair. Ta, czego chcesz? Nie, tylko się rozglądaj, niczego nie dotykaj, bo jak zepsujesz, to płacisz, okej. I teraz idziemy do Cassidy. Tylko musimy znaleźć, gdzie ona jest na mapie. A, on że tutaj jest, czyli w swoim sklepie.
No, 60 monet dostaniemy, to nie jest jakoś bardzo dużo, ale zawsze lepsze to niż kompletnie nic, bo zbieramy na tą wyjściówkę, która tam 1000 kosztuje. Okay. Trzymaj, masz. O! 25 monet zarobiliśmy, więc dobrze. Dzięki w końcu. Okej. Dostarczyliśmy przesyłkę. I teraz myślę, że możemy nagrać film z Watch Dogsów, który się pewnie od... A to? O, darmowy bilet na... Hej, chcesz wygrać darmowy bilet na Playcon? Zrób sobie zdjęcie z dwójką z nas, a bilet jest twój. Jesteś w różnych dzielnicach. Pamiętaj, oba zdjęcia musisz zrobić jednego dnia. To dawaj. A bez żadnego pozowania. Tutaj dam jakiś krótki opis, że takie w drodze po bilet. Taki po prostu na szybki, żeby jakikolwiek był opis. No ja pierdzielę. W drodze po bilet. Dobra. Publikuj. No, 2000 lajków nie jest źle. 1 na 2. Czy opłaca się? Nie, no opłaca się szukać, bo zaoszczędzimy $1000. A z Watch Dogs pewnie jutro będzie złoty, ten legendarny. A tutaj zawsze można poszukać. Gdzie to może być? Zapomniałem w ogóle kompletnie, czy mamy licencję na hulajnogi. Ale mam nadzieję, że mamy. A, no jednak nie. Jednak nie mamy, trzeba będzie ją zrobić w tym lub następnym odcinku. Teraz szukamy tego gościa od biletu na Playcon. Pewnie go znajdziemy. A tu jest Ziggy? Tak, Ziggy. Aha. Dobra. Nie wiedziałem, że Chińczykiem jest. Ale warto... O! Baba May. Witaj, kochanie, już przypadkiem Pop Mars, prawda? Nie, niestety. Nieważne, poproszę wnuczkę, żeby kupiła. Okej.
Dobra. Pogadam jeszcze z nim, z Zane'em. Czyli zamówienie złożone. Ten człowiek to jest naprawdę dobry. O, dzięki. Polecam. Nie wiem kompletnie, gdzie jest ten gościu. Czy tam... No chyba gościu. Od tego Playconu. Zgaduję, że w tej dzielnicy go nie ma, bo raczej jest taka wakacyjna. I raczej nie stałby z biznesami na bilet. To trzeba i będzie iść do tego. Do centrum. Ta, bo to jest plaża, port. Tam jest centrum. A to już są przedmieścia tam, gdzie mieszkamy. Dobra. Tylko gdzie jest metro? Metro jest tam. A mamy mało czasu. Metro, to dobra, nie jest. Mamy mało czasu na odnalezienie tego, bo to jest kilka minut. A tu są przedmieścia, a nie śródmieście. Tam jest śródmieście. Dobra. Pomyliło mi się, bo dawno nie grałem. Kolejny raz to mówię. Teraz tylko trzeba go znaleźć. No jest. Co on się tak gapi na szyję? Mamy bilet. Tak na szybko też mamy bilet. No i dobra, no i teraz trzeba tylko nazwać. A tam, co tu się dzieje? Sklep. Sega Max Drive, okej. Trzeba będzie to kiedyś kupić. Ale na razie nas nie stać za bardzo, bo musimy też coś jeść. Chociaż tutaj nie trzeba za bardzo, ale żeby mieć więcej siły na jakieś odcinki czy wszystko. Dobrze. To teraz nagramy ten odcinek z Watch Dogs i pewnie to będzie koniec dnia, bo jeszcze go trzeba będzie zmontować, a to zajmie do pierwszej około. I mam nadzieję, że wyświetlenia dobre zrobi. Dobra. To trzeba włożyć i to. Nagraj wideo. Watch Cats. Rozgrywka. Dobra, trendy są super. I to bym wziął. I śmiało się witam. O, super karta tam na dole. Komentarz techniczny. O, słabe wejście jest. No i dobra, tak.
No i żeby dwa chociaż były, proszę o suby. Czyli takie żulenie trochę. Oj, karty są średnie. Jak widać. Dobrze, edytuj wideo. No to w sumie to możemy tak po prostu dać. No i publikujemy. Ramka ta. Watch Dogs. Hashtag 1 mamy. Dobrze, publikuj wideo. No, 69 lajków. Efekt, wynik końcowy jest dobry. Wyświetlenia też powinny, suby też powinny przyjść. 15 minut. Nie, może jeszcze powiedzenie jakieś skoczyłem, żeby później mieć nagranie na następny dzień. O, to będzie dobry pomysł. Spicy Reno tam najbliżej jest wszystko. GG. Jest zielony, błyszczący i wielkości twojej głowy. Fajny. Suzy. Nasz ostry kurczak Gong Bao jest najostrzejszy, najlepszy w mieście. Masz ochotę spróbować? No nie wiem. California Roll. Gong Bao. Kurczę. Takie drogie to trochę wszystko. Dobra, wezmę dwa razy to. Mam nadzieję, że się filmik zwróci. I stówkę chociaż nam da dolarów. To będzie bardzo fajne. Teraz możemy tak przy okazji na mieście zobaczyć ranking. Jesteśmy 96. Mamy więcej subskrypcji 95 i 4, ale przez to, że mają mega więcej wyświetleń, dlatego pewnie mamy po prostu gorsze miejsce, ale przynajmniej już wyprzedziliśmy te, chociaż też mają wyświetlenia większe. No ale teraz trzeba iść do domu i pójść spać po prostu. Na następny dzień jeszcze coś wykombinować. I zobaczyć trend, bo od razu lepiej nagrać film. No, to się narobi 1000 wyświetleń może. No nie jest źle.
Sobota, szósty dzień tygodnia. Horror, unboxing, Watch Cats i karta graficzna. Okej. No, 755, 7. Czy wrzucisz część drugą filmu Zagrajmy? Na pewno stać cię na więcej. Najpierw trzeba zobaczyć na zlecenia. Dostarcz przesyłkę do Xavier. Xavier to jest ten menadżer. A, no, dobra. To idziemy do Spicy Dena, tam dostarczyć przesyłkę i dostaniemy kolejne 60. Szkoda, że tak mało. Ale cóż. 1000 subów za chwilę wbijamy. Będzie bardzo dobry wynik, tu jest ta. Dobra, pogadamy z nią, bo dzisiaj nie gadaliśmy. Cześć, kochani. Podejdź do lady, jeśli chcesz zobaczyć menu. Okej. Tam się serduszko już biło praktycznie całe. A są w ogóle jeszcze jakieś nowe gry fajne? No, Nikow Soft Box Live. Chyba nas nie stać tak troszkę. Do Let Pointa wejdziemy. Czy tam Lead Point. Tutaj. Adam. Nie tylko sprzedaje komputery i podzespoły, ale także naprawiam elektronikę. Tylko nie bądź jak Robin, przynosi mi tylko zniszczone figurki. Myślę, że jakimś cudem je naprawię. Dobrze, że nie będę. Kim jest Robin? Facet, który wygląda jakby uciekł z 1994 roku, pracuje w AFK. A. To ten. Zapomniałem imienia. Idziemy teraz do Xaviera, bo on tam w porcie ma chyba siedzibę. Jak dobrze pamiętam. Albo tu jeszcze wejdziemy. Watchcats byliśmy. Na to nas stać. A ta gra kosztuje 48. To ja bym to kupił. I później, jak dostaniemy kasę z tego zlecenia, czyli 60 dolków, to kupujemy Xboxa i będziemy nagrywać lepsze trendowo filmy. Tam jakiś wypadek w metrze był. Ale na razie nas to nie interesuje. Idziemy do Playcon.
Dobrze. To jest wszystko dobrze. Tu jest ten Xavier. Nie to. Trzeba to potrzymać i dać. Proszę. No bo już zaczynam się zastanawiać, kiedy moje zamówienie dojdzie. Dzięki. No i zostanie nam 23 monet, jeśli kupimy teraz tego Xboxa. Nie wiem, czy to się opłaca, chociaż pewnie też, bo 2 dni to się odrobi, albo jeden. Nie, dobra, więcej. No w kilka dni się to odrobi, ale też zlecenia, no to... A mamy już ten bilet, no to w sumie to się opłaca. No więc teraz trzeba będzie nagrać tego Xboxa, tego Rainbow Six Siege i będzie dobrze. Czy na pewno chcesz kupić? Tak, chcę na pewno kupić. Tutaj co jest? Nic, okej. Co? Co to jest za konsola w ogóle? Nie wiem. Może jakiś, no bo w kolorach Xboxa to może jakiś ten, nowa generacja. Jakiś, nie wiem, Series E, X. Chociaż tutaj są podróby, no to może Series E. Dobra, no to trzeba podłączyć Xboxa. Tą grę tutaj dać cyk. Do kufra PlayStation sobie damy. Nagraj wideo. Rainbow Six. Dobra, nagrywamy. Rozpoczynasz nagranie. Wchodzę z pełną energią. No nawet spoko karta. O, tutaj to. Podtrzymuję relację z fanem. No i już się nam jedno nie łączy. Zdajemy to. Mamy już jedno gotowe. I wylogowywujesz się. No tak. Dobra. Da się to połączyć na pewno. Ale czy jakoś dobrze? No to nie wiem. No, dobra, może być. Takie coś.
Rainbow Six Siege. Tutaj hashtag 1. Publikuj wideo. No, trendy będą na sobie spoko. Łapek znowu 69 znowu, ale teraz w dół 10. Nic gorzej. Dobra, trzeba to zjeść. Drugiego sobie z Rainbow nagramy odcinek. Może po tych dwóch filmach wbije się ten. Może po tych dwóch filmach wbije się 1000 subów. Okej, pomijam. Robisz komentarz techniczny. I proszę o suby. U góry karta średnia, ale to się da dobrze połączyć nawet. Dobrze. Więc musimy zjeść i zmontować. Przeedytuj wideo. Tak, tak. Tak mniej, dobra. To w sumie to tylko tak się da zrobić. Cyk. Tutaj. Rainbow Six Siege. Hashtag 1, ale jednak 2. Dobrze, no i jest. Kolejny odcinek nagrany. Średnio, średnio, z tymi łapkami w dół. To w sumie wszystko. 931 subskrypcji już. A coś się tutaj pokazuje. Okej. Tu się jeszcze ten z Watch Dogsów film wybija trochę. Subów 260. Może dobije. Tutaj na razie idzie spoko, więc może takie 150-70 subów, a z tego to nie wiem, może 120. Dobrze, no i jest dobrze wszystko, więc w sumie to by było na tyle. Zostawcie suba, łapkę oraz komentarz, czy podobał się film. O, z dwóch naszych filmów 1201, co myślałem, że nie będzie nawet 800, no ale jest wszystko dobrze i no, do następnego razu i nara.